Was serdecznie w ten niedzielny wieczór na kolejnym naszym spotkaniu. A tak jak przeczytaliście pewno w zapowiedzi dzisiejszego filmu, dzisiejszego spotkania, dzisiejszego słowa, będzie troszeczkę o poczuciu bezpieczeństwa. Oczywiście patrzymy na to poczucie bezpieczeństwa w kontekście wiary, ale jakkolwiek by nie spojrzeć na poczucie bezpieczeństwa, jest, na poczucie bezpieczeństwa, jest to jedna z fundamentalnych, podstawowych potrzeb człowieka i myślę, że każdy z nas szuka tego poczucia bezpieczeństwa. Dzisiaj chciałbym odwołać się do fragmentu z książki księdza Dajczera, Rozważania o wierze. A to jest też, ten temat jest nawiązaniem do dzisiejszej Ewangelii. Troszeczkę do Ewangelii jeszcze wrócimy w komplecie. Do Ewangelii, która mówi o tej wdowie, która oddała wszystko, co miała na utrzymanie, całkowicie zawierzyła Panu Bogu. W nim widziała jedyne poczucie bezpieczeństwa. Tak, tak to czytam, ten, ten dzisiejszy fragment Ewangelii. Mówię, więcej powiemy troszeczkę na, na, na komplecie. Nie chciałbym już tego tematu bardziej rozwijać, ale posłuchajcie tych, tych rozważań, posłuchajcie tej medytacji księdza Dajczera, który wydaje mi się wiele rzeczy też tak porządkuje, wyjaśnia. Oczywiście każdy, tak jak powiedziałem, każdy z nas tego poczucia bezpieczeństwa poszukuje. Możemy tego poczucia bezpieczeństwa czy zabezpieczenia sobie życia, przyszłości oczekiwać od spraw materialnych. Niektórzy właśnie sobie w ten sposób gwarantują przyszłość, dobrą przyszłość, bezpieczną przyszłość przez sprawy materialne. Inni inwestują w relacje międzyludzkie. Ale to wszystko pewno zawodzi, bo, bo takie jest życie, tego wszyscy pewno też doświadczamy. To wszystko zawodzi i chyba jedynym oparciem, <laughs> oparciem jedynym pozostaje nam Pan Bóg, <laughs> tym pewnym, stałym, niezmiennym, który nas nigdy nie zawiedzie. Posłuchajcie. I też jestem ciekawy waszych opinii, jak zwykle napiszcie, napiszcie wasze refleksje, napiszcie wasze takie wnioski, wasze przemyślenia. To jest, to jest bardzo cenne. Cieszę się, że tutaj na czacie <laughs> jest takie życie, to, to, to jest piękne, dobrze, że już takie relacje między wami są, to jest świetne, ale chciałbym, żebyście też tak później troszeczkę więcej napisali swoich przemyśleń też na temat tego, co, co w tym usłyszanym słowie jakoś tak was poruszyło, dotknęło, a może zdenerwowało, <laughs> może zdenerwowało i się nie zgadzacie z tym. Dobrze, posłuchajmy dzisiejszego fragmentu.
Wiara jest uczestnictwem w życiu Boga, przylgnięciem do Niego jako jedynego Pana, a także oparciem się wyłącznie na Nim. Oparcie się na Chrystusie i całkowite powierzenie się Jemu wyraża naszą pełną ufność wobec Niego. Człowiek jest ukierunkowany na szukanie poczucia bezpieczeństwa, na szukanie oparcia, co oznacza, że jest ukierunkowany na zawierzenie. Jest ukierunkowany na to, żeby mieć jakiś system zabezpieczeń, żeby na coś liczyć, żeby się czemuś czy komuś powierzyć. Poczucie bezpieczeństwa to podstawowy, najbardziej elementarny wymóg ludzkiej psychiki. Jego brak, czy to w sytuacji zagrożenia, czy zabrania nam jakiegoś oparcia, rodzi lęk. To ten rodzący się w nas lęk sprawia, że nasze dążenie do poczucia bezpieczeństwa jest bardzo silne. Można mówić o opieraniu się na czymś i poczuciu bezpieczeństwa w sensie rzeczowym, gdy liczymy na to, co posiadamy. Mogą to być na przykład pieniądze, mogą to być uzdolnienia, umiejętności. Można też umacniać swoje poczucie bezpieczeństwa w, ty- w sensie osobowym, gdy liczymy na kontakty i międzyludzkie relacje ukierunkowane na realizowanie jakichś naszych planów. Poczucie bezpieczeństwa w sensie rzeczowym wiąże się często z naszym ukierunkowaniem się na przyszłość. Człowiek o silnym oddźwięku psychicznym próbuje przewidzieć, co będzie w przyszłości. Próbuje zobaczyć nawet jej szczegóły i stara się do wszystkiego przygotować, by nie być zaskoczonym. Chce w ten sposób jakby zapanować nad przyszłością, szukając w tym oparcia i poczucia bezpieczeństwa. W naszym życiu takie poszukiwanie poczucia bezpieczeństwa występuje ciągle. Student, który idzie na egzamin, opiera swoje bezpieczeństwo na pamięci, na tym, czego się nauczył, albo na swoich zdolnościach. Może też liczyć na tak zwany los szczęścia, ale zawsze będzie próbował na czymś się oprzeć, czy to w sensie rzeczowym, czy osobowym. Wszystkie jednak ludzkie systemy bezpieczeństwa są niedoskonałe i nie mogą być doskonałe, ponieważ oparte są jedynie na naszych planach czy kalkulacjach. Dlatego muszą zawodzić i wtedy dochodzi do kryzysu.
Jeśli zawierzasz sobie, swoim zdolnościom, temu, co posiadasz, bądź ludziom, z którymi jesteś związany, to wcześniej czy później będziesz musiał się zawieść. Aby nasza wiara była oparciem się na Chrystusie i powierzeniem się Jemu, musimy uznać, że tylko On jest naszym prawdziwym zabezpieczeniem. Płynące z wiary w Jego Słowo, całkowite zawierzenie Chrystusowi jest jedyną właściwą odpowiedzią na Jego niezgłębioną miłość ku nam. Hmm. Tyle ksiądz Dajczer. W zasadzie bardzo mi się podoba to ostatnie zdanie. To jest odpowiedzią naszą, naszą odpowiedzią na Jego niezgłębioną, na Jego bezgraniczną miłość ku nam jest to, że my Mu zawierzymy. Można to zdanie odwrócić troszeczkę i powiedzieć tak. Fakt, że nie potrafimy do końca i całkowicie zawierzyć Panu Bogu, świadczy, że do końca nie wierzymy w Jego miłość. Hmm. Że do końca nie wierzymy w to, że On się zatroszczy. Do końca tak bardzo opieramy się na swoich systemach zabezpieczeń, że mówimy, Pan Bóg się o mnie nie zatroszczy, Pan Bóg, Pan Bóg mi nie zagwarantuje przyszłości. Tak, ja muszę o moją przyszłość, muszę sam się zatroszczyć. Pan Bóg, Pan Bóg tutaj nie ma nic, nic do, do gadania. Nie? To rozumiemy ten, o, o co tu chodzi? Pewnie, że mamy ludzi wokół siebie, mamy różne sytuacje, trzeba być roztropnym, trzeba być mądrym, trzeba mądrze swoje życie przeżyć, ale ostatecznym punktem odniesienia, ostatecznie tym, komu, komu zawierzamy nasze życie, jest Pan Bóg. A skoro Jemu zawierzamy nasze życie, to robimy wszystko, czego On od nas oczekuje. <laughs> Żyjemy Ewangelią, żyjemy przykazaniami, żyjemy tym wszystkim, czego, czego On od nas oczekuje i czego uczy nas przez swój Kościół. To nie jest łatwe do przyjęcia. Dobrze, kochani, tyle na dzisiaj <laughs> naszych, naszych rozważań. Pomódlmy się na koniec. Może właśnie szczególnie w, tych in, w, w intencji tych osób, które jakoś tak pogubiły się w swoim życiu, którym tak trudno zawierzyć całkowicie Panu Bogu, którzy ciągle szukają jakiegoś zabezpieczenia w tym, w tych sprawach materialnych, doczesnych, czy w ludziach. Ja mówię jeszcze raz, to jest ważne, bo ważne, żeby mieć przy sobie kogoś, komu można zaufać, na kim można polegać. To może być współmałżonek, to, to, to może przyjaciel być, to w naszym przypadku To, to ktoś ze współbraci, jakiś, jakiś, jakiś kapłan, współbrat, z którym można pogadać, to które, któremu można zaufać. Ale są osoby, które jakoś tak, tak bardzo ufają sobie, że zapominają o Panu Bogu. Dobrze, modlimy się też w tych intencjach, które tutaj przedstawiliśmy, o, o, o pokój, o zgodę, w intencji naszej ojczyzny. Te wszystkie intencje, które macie też w sercu, powierzmy dobremu Bogu. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Broń mnie od wszelkiego złego i zaprowadź do żywota wiecznego. Amen. Dziękuję za dzisiaj, za, za, za Waszą obecność, za dzisiejsze spotkanie, za modlitwę. Za cztery i pół minuty spotykamy się na komplecie, a więc tu robimy łapkę, rozłączamy się i przełączamy się na modlitwę na zakończenie dnia, na kompletę. A tym, którzy idą spać, życzę spokojnej nocy, błogosławionej nocy, dobrego odpoczynku. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi i strzeże od wszelkiego zła Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn Boży i Duch Święty. Spokojnej nocy, a kto jest na komplecie z nami, to to zapraszam za cztery minuty. <laughs> Z Panem Bogiem.